Dobra, powiem wam szczerze, czy nie wydupczyć pana Lizarazu i nie kupić na przykład pani Hansen, nie? Saidowa... Nikt nie gra Saidem Owejranem. I mam idealnie kaski na tą Hansen. Myślicie, że ta Hansen jest lepsza od Dembele? Można by było na nim zarobić chyba, jakby dostał upgrade, nie? On będzie miał dziewięćdziesiąt jeden ewentualnie. Dobra, no porównanie. Dembele ma dziewięćdziesiąt sześć pace, ona ma osiemdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt dziewięć finishing, osiemdziesiąt sześć, to jest przepaść. Dobra, osiem siedem shot power, osiem osiem shot power. Stamina siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery, yo! No ja nie wiem tak szczerze. Czy wolę siedem tempa więcej, czy siedem więcej wykończenia, nie? To jest to. Ja pitole, go w paczkach nie ma od tylu czasu, on jeszcze leci w dół. Za pierwszą rangę Fut Champions dostajesz sto dwadzieścia pięć ka, Dembele kosztuje sto osiemdziesiąt. Chyba kapkę przesada. Trzeba foder uszykować. Leo zawodnik miesiąca, no chyba tak. Znaczy no widziałem taką grafikę dzisiaj, no. Bo mnie nie oszukali. osiemset ka Osman Dembele, witam serdecznie. Ale profesor. Osmańczyk! Welcome to the club. Za playstyle. Do kopania, dobra, to git. To może być. Yo Johnny. A on też ma L W na tej karcie? Chyba nie zabrali mu, co? Dzięki. Dembele będzie lewoskrzydłowym u nas. No Adrien Rabiot wygląda mega sympatycznie, ale zero stresu, zero stresu. O Jezus Maria. Jeden dzień człowiek poszedł na siłownię i takie dymanie. Mohamed Salah też? Jezus Maria, co to jest jakiś Team of the Season wychodzi za tydzień, czy co? Dobra, Dembele ten widać, że O P, nie? Ten zwykły by tego nie trafił, a ten taki mocarz. <laughs> To po tej siłowni takie mocne ma ciosy, no. Czuj, sekundę. Kochamy tego dżentelmena. Dobra, jak ja dymam. Gościu wychodzi. Dzięki za gierkę. Mohamed Salah dziewięćdziesiąt jeden, Trailblazers. Faktycznie to niby tak się nazywa. Czemu Trailblazers? Mbappé dziewięćdziesiąt dwa. No zajebiście. Szkoda. Już się nagrałem tym zwykłym, faktycznie. dziewięćdziesiąt dwa, żeby trzeba było wydać kolejne osiem ka na F I A Pointsy. Nikogo innego nie ma, pozdrawiam ten event. O tak, o tak. Moje fodery się smażą na tych gości. Ale tak szczerze myślę, czy do głównego składu nawet na ladera nie dać sobie Neymara zamiast Viniciusa, nie? Vinicius kosztuje milion, Neymar dwieście pięćdziesiąt, a Neymar jest w tylu aspektach lepszym od niego piłkarzem, to się w głowie nie mieści. Swędzi ten kinol. Żeby od razu dawali, nie? No i to jest... O, i ty gnoje, które spamią tym playstylem. Mam nadzieję, że mają mega niepowodzenie na życiu. osiem dziewięć overall max chyba ma być hero, a ikona ma być osiem sześć overall max. Więc powiem ci jedno, no mam po prostu mega polewkę z tego S B C, tak? Kto robi Heroesa, ten jest... Gość przesuwa w takiej sytuacji Bono? Ty nawet nie bronisz mnie stoperem? Wolisz się przesunąć Bono? Co jest? Trzy razy max grałem na Ramireza, max. No to gościa się nie gra po prostu. To jest rzut, kurwa, Bellingham! Ja się będę denerwował w Division Rivals?
Spokojnie, spokojnie. A Eder, Eder jest piąty. Lucio? A, jeszcze Lucio jest w tej grze. No to Lucio trzeci. Bantek poza podium. No dobra, nie chce mi się z nim grać. To jest jakiś... Jakiś... Wymaz mojej wyobraźni, nie? Yeah, gary, gary. Hen. Yo. O takiej karcie co myślicie? Grałbyś? Czy byś nie grał? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rafael Leao! Rafciu, Rafciu, Rafciu! Jesteśmy czy nie jesteśmy? O, serio? osiemdziesiąt cztery plus dali znowu? To jest tyle? Valverde, Milinkovic, Savic, Koban, Lukaku, Auba, Sterling, Romero, Gi- Giroud na bramce? Serio? Dwa winy potrzebuję. Jest pak osiemdziesiąt trzy plus iks dwa i osiemdziesiąt plus iks pięć. Gramy to? Gramy to, mhm. Pomóż, Gary, Gary. Ja man, ja man, R Q, please, please. Raczej nie najmądrzejsze to by było. Nie strzelaj, bo mnie swędzi, naprawdę mnie swędzi. No co za gnój polski! Dobra, ona nie brzmi tu jednak aż tak źle. Jak za odsłuchaniem tego pierwsze cztery razy. Nie, ale nie! Shiza, Shiza to ma taki głos, że to jest abstrakcja. Ona ma taki głos. Dobra, mamy to. Mamy to. Przetestowałem to za was, żebyście wy nie musieli tego grać. Czy jest sens zagrać dziesięć meczy w bardziej spoconym trybie niż Fut Champions? Po dwie paczki, bo pozostałe to są jakieś gnioty. Let's see, let's see. osiemdziesiąt trzy plus iks dwa i osiemdziesiąt plus iks pięć. Come on, babies. Wymienny Dembele tutaj się kryje dla mnie. osiemdziesiąt plus iks pięć! Ej, Blue! Co to jest? Lobotka! Lobotka! Dobra, przepalam ich na osiemdziesiąt cztery iks dwa. Germany? Zyle? Yo! Hummels? Co to za gniot? Kunde będzie w piątek? Jules Kunde? Wow. Reakcja na to zdjęcie. Jedziemy, jedziemy. osiemdziesiąt cztery plus iks dwa. Please! No cokolwiek, no. Ja to grałem tyle czasu. Ejo. Jeffinho? Kto to Jeffinho jest? Który walkout będzie pierwszym? Z United States. Bramkarz. Portland Trail Blazers.
Samba de Brasil. Smalling. Eo. Nie, to nie jest nasz dzień. Mm, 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 mm. Ramirez wypożyczony. Daj mi proszę cię mecz, w którym w końcu to ja będę prowadził od pierwszej minuty. To jest moje mini marzenie. Nie da się po odbiorze piłki tej piłki nie stracić. Nie da się. Ale lucky. Hu, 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 hu. Tak jest! Ale tu by szybkie wjechały. Kolejna bramka po stracie na własnej połowie, nie? Trzy na mecz, trzy na mecz takie tracę. Petarda, Roni! Petarda! Muszę wybierać takie, które się opłaca najbardziej. Go. Ice cream, Jula. Oj, męczący meczycho, nie ma co gadać.